Insidiose res, atibus statioque petenda, quoneque sit ventis, aditus nam fabula venti, ferre domum prohibent, nec boves hedique petulci, floribus insultent, aut errant.
Czy ona śpi, kiedy się obudzi?
Nie psuj sobie oczu.
Czy ona żyje?
Oczywiście, że żyje. Co to za pytanie?
No nie wiem przecież. Nie wiem, czy ona żyje.
Oczywiście, że żyje. Śpi.
Dałeś jej coś?
Coś? Jakie coś?
Coś, co by ją ustawiło.
Nie ustawiło, tylko postawiło na nogi.
Nie ustawiło, tylko postawiło na nogi. A jest jakaś różnica? <laughs>
<laughs> Nie.
No bo dlaczego ją tu przywiozłeś? Dlaczego ty ją w ogóle tu przywiozłeś?
To był mój obowiązek przywieźć ją tutaj.
Co? Do naszego domu w środku nocy?
Tak, tak.
Czyżby? To był twój obowiązek? Obowiązek, żeby w środku nocy przywozić nam do domu obcą kobietę?
W moim pojęciu tak.
A co ona takiego robiła?
Już ci mówiłem, co robiła. Napijesz się czegoś?
Tak tam leżała.
Aha. Napijesz się?
Tak leżała na drodze.
Przy. Przy drodze.
Co? Leżała taka rozwalona, leżała taka rozwalona przy drodze?
Jak sobie chcesz.
Pewnie balowała.
Nie mam pojęcia. Bełkotała.
Co? Kompletny bełkot. Musiała być niezła balanga. Dzięki Bogu to nie moje.
Co nie twoje?
Dziecko. Dzięki Bogu to nie moje dziecko.
Nie jest dzieckiem.
Ale na pewno ktoś ją kocha.
Bo, bo co?
Ktoś musi.